Cześć, Bajkowy z tej strony. Mamy sobie piękną sobotę, pierwszego lipca, godzina siedemnasta piętnaście. No ja w trasę po raz kolejny w tym roku. Fakt faktem po urlopie trochę człowiek odpoczął, wypoczął, zmęczył się na tym motocyklu, parę tysięcy kilometrów zrobił, coś zwiedził, coś zobaczył. W każdym bądź razie wróciłem do pracy. Coś na warsztacie się już dzieje. A ja jadę po kolejne motocykle. Coś mam kupione, znaczy to kupione, wstępnie tam zaliczkowane w ten sposób. Jeszcze przed, przed wyjazdem zaliczkowałem jeden motocykl. Tak przez przypadek jakoś tam gdzieś kiedyś z klientem pisałem, coś, coś tam też twierdził, że jeszcze jedzie na urlop tym motocyklem, jak wróci, to będzie na sprzedanie. No i wrócił przed moim, przed moim urlopem, się z nim jakoś tam dogadałem, dałem mu zaliczkę, motocykl stoi, czeka na mnie, muszę być jutro go obejrzeć, bo tak mu pasuje. Zresztą w ogóle tym, na, na tym wyjeździe mam dogadanych, czy dogadanych, mam kilka motocykli wstępnie dogadanych. Będę jestem umówiony z klientami, zobaczymy, co to będzie. W większości osoby prywatne, dlatego jadę właśnie, żeby w niedzielę to udało mi się poogarniać. Jeden, jedna tam osoba prywatna, ale aż na poniedziałek. Eee, i to motocykl pod zamówienie. I też tam jeden motocykl w firmie znalazłem. Możliwe, żeby mnie zainteresował, ale zobaczymy, bo i tak fakt faktem wszystkiego nie zabiorę. Eee, może coś trzeba będzie gdzieś zostawić, załatwić transport. Eee, no nie wiem. A może, no nie, nie mam pojęcia, może coś mi się nie spodoba, nie mam pojęcia. Tak mówię, jest kilka dogadanych i coś tam zaliczkowane, to jadę to poodbierać. W niedzielę na rano jestem umówiony u pierwszego klienta, tak chciał być jakoś tam, nie wiem, dziewiąta, po dziewiątej u klienta. Dlatego tak wieczorkiem staram się jechać, dojechać na spokojnie, bo już chłodniej się robi. Fakt faktem dzisiaj nie jakoś tak strasznie, mamy dwadzieścia pięć stopni. Trochę się burzowo robi, no ale zobaczymy. Także jadę. Zobaczymy, co to dalej sytuacja przyniesie. I na spokojnie będziemy oceniać te motocykle. Będę pokazywał wszystko jak zawsze. Swoje piękne wywody na niektóre tematy mówił. Eee, co jak. A póki co to tyle. I jedziemy dalej, jak to się mówi. I przy najbliższym jakimś tym zobaczymy, co to będzie. Może granica, może gdzieś cośkolwiek, a może w nocy, bo to pewnie trochę pojadę, gdzieś tam się kimnę i w nocy, żeby ruszyć, żeby dojechać.
Także do zobaczenia, na razie. Mały update'ik sytuacyjny. dwieście trzydzieści do celu, siódma rano. Trochę pospałem, ale nie za dużo i ciągnę dalej. Trzeba dojechać, zobaczyć. Niedziela może jest troszeczkę intensywna, zobaczymy, co to będzie. Trochę kilometrów do przejechania. Trochę motocykli do oglądania. Na razie jak widać czy nie widać, pada, nie pada. Tak nie pada. Tam troszeczkę był taki lekki deszczyk. Ruszałem o czwartej nad ranem, troszeczkę, troszeczkę kropiło. Nie za mocno, ruch na razie nie za duży, także ciągnę. Mam nadzieję, że koło tam przed dziesiątą będę u pierwszego klienta. Chciałbym tak zdążyć, zobaczymy. Co, reszta się później wyjdzie w praniu tam, ee, co i jak. Dobra, na razie tyle. Pewnie się zobaczymy przy pierwszym motocyklu. Pierwszy motocykl, tak, mam i nie mam. <laughs> Znaczy kupiłem go, tego G T R-a, tam przebitki właśnie na zdjęciach wrzuciłem. Eee, cały w oryginale, dwa tysiące siódmy rok, czterdzieści... O Jezu, muszę dokumenty zerknąć. cztery albo siedem tysięcy kilometrów przebiegu. W oryginalnych trzy kufrach, do tego szyba M R A, do tego wydech Remusa, e, kanapa żelowa obniżona, także jest. A że po prostu mam troszeczkę więcej motocykli do obejrzenia, to na razie go zostawiłem, zobaczę. Albo jeżeli nie kupię wszystkiego, to wracając go zabiorę. A jeżeli kupię tak, że będę miał pełen skład, to po prostu akurat tutaj, gdzie go kupiłem, bardzo łatwo będzie mi transport załatwić. A nawet może kolega mi go zabierze dzisiaj czy jutro, bo też jest w okolicy, dlatego stwierdziłem, że tutaj le-, lepiej mi go zostawić tu od prywatnej osoby, motocykl fajny, ładnie stoi, ten, jak to się nazywa, odstawiony dla mnie, także nie będzie żadnego problemu. A ja ciągnę dalej. Do następnego motocykla mam trzysta kilometrów. To jest motocykl, który właśnie przed tymi moimi wakacjami, urlopkiem małym, e, dogadałem się z klientem. Jakieś pieniądze mu przelałem za niego i jadę go teraz tak szczegółowo obejrzeć. Jeżeli jest wszystko zgodnie z tym, co rozmawialiśmy, to e, biorę. A propos, jeszcze wracając do G T R-a, e, po dużym serwisie. Nowa uszczelka pod deklem zaworowym, no, po regulacji zaworów, po wymianach olejów, filtrów, także Myślę, że warto by było, bo ładny motocykl, naprawdę ładny, fajny, sto procent oryginalny. Tylko go muszę dotransportować do siebie. No tyle. Dobra, ja ciągnę dalej, bo godzina jedenasta dochodzi. Troszeczkę mi się tu zeszło klienta. Eee, a chciałbym jedenasta, no jakoś tam po drugą godzinę dotrzeć do tego D L-a. I jeszcze później na dzień, na dzień dzisiejszy dwa, dwa motocykle. Jakby dobrze poszło. Zobaczymy. Dobra. Póki co jadę, odzywamy się dalej. Niemcy też wakacje mają. cztery kilometry do Zwężki, a ja już tu jadę z pięć kilometrów w tym koreczku. W tempie pięć do dziesięciu na godzinę. No co poradzić, no. Tak to jest w Niemczech w ciągu dnia. Nie przyspieszysz, jakbyś chciał. Co jak to co niektórzy mówią, no wroga najlepiej nocą. Też jestem czasami tego zdania, że przez Niemcy najlepiej nocą, ale niestety są takie sytuacje, że trzeba w ciągu dnia jeździć. Tak, a tak oto skutki. Się wlekę i wlekę, no dobra. Jakoś tam kiedyś dojadę. Pod tym tematem fajnie te niedzielę, że takie fajne, czasami samochody się widzi. Ale te koreczki nie. Godzina czasu w tym koreczku. I jeszcze pokazuję pół godziny. To zamknięta jest autostrada. Tam dalej. No co poradzę. Pogoda trochę nie sprzyja, bo wieje strasznie, tutaj gdzie jestem. Ale taki oto delik z przebiegiem trzydzieści trzy tysiące kilometrów. Tak się prezentuje z oryginalnymi bocznymi kuframi, do tego kupa dodatkowych jeszcze rzeczy w kufrze. Motocykl jest obniżony, ale jest wszystko do podwyższenia, do, do fabrycznego wymiaru. Pełna dokumentacja pierwszych właścicieli, którzy tutaj stoją, pani była właścicielką, się właśnie żegna z motocyklem. Także dobra, pakuję, jadę dalej. Jak D L X się Wam podoba? siedemnasty rok i to jeszcze zasadniczo osiemnasty, bo to grudzień, tam dwudziesty, dwunasty albo dwudziestego grudnia pierwsza rejestracja e, produkcyjnie, tam nie wiem, gdzieś, gdzieś widziałem połowa roku, ale siedemnasty, e, użytkowany od osiemnastego, pełna dokumentacja od pierwszej właścicielki, kobieta jeździła, Pełna dokumentacja gwarancyjna, pełna dokumentacja serwisowa, wszystko wykonywane na bieżąco, są wszystkie faktury, wszystko, wszystko jest udokumentowane. Do tego, tak jak widać, płyta pod silnik, jest e, oryginalne kufry boczne, no centralny trzeba będzie dołożyć pani, tak to w Niemczech, bardzo często jeżdżą bez centralnego kufra, tak jeździła, ale jest zamek, to oryginalny, jakby ktoś chciał czy e, centralny kufer założyć pod oryginalne tam. Do tego motocykl jest obniżony e, na dzień dzisiejszy trzy centymetry. Z tym, że wiadomo, przód jest wysunięty na lagach, na tył oryginalne kości oczywiście są, także nie ma problemu, można wrócić do oryginalnej wysokości. trzydzieści trzy przebiegu. Świeżo po jakimś tam serwisie zawieszenia, e, oleju i tej sprawy. No, tak jak powiedziałem, mi to ogłoszenie gdzieś tam kiedyś przez przypadek wpadło. E, napisałem, po czym zostało od, od razu usunięte. Gdyż się możliwe, że dogadaliśmy, powiedziałem, że jestem zainteresowany, a właścicielka powiedziała, że nie ma problemu, po prostu ja to jeszcze teraz gdzieś tam jakąś trasę mieli jechać i po powrocie się do mnie odezwał. Tak też było, także ogłoszenie wisiało dosłownie może godzinę, może nie. A ja przez przypadek po prostu, motocykl mi się spodobał, cena jakaś tam też nie była najgorsza, choć no, za coś takiego trzeba zapłacić, nie twierdzę, że nie. A szukałem akurat Della, nie pamiętam czy dla kogoś, tak po prostu przeglądałem, no, nieistotne. Jest wzięty piękny, fajny, ładny motocykl w oryginalnym stanie, sto procent bezwypadkowy, z wszystkim, całą udokumentowaną historią przebiegu, przebiegu tego, no to ładny, podoba mi się. Jadę po kolejny motocykl, mam ee, dziewięćdziesiąt kilometrów. Co to będzie, zobaczymy. Eee, także no, na dzień dzisiejszy wynik jest dwa motocykle kupione, jeden na samochodzie. Zobaczymy co dalej. Mam nadzieję, że dzisiaj jeszcze dwa motocykle mam do obejrzenia i na jutro dwa. A, a resztę się zobaczy dalej. Także ja ciągnę dalej, godzina szesnasta. Na dzień dzisiejszy już przejechany jest kawałek, bo jest to Jezu, tysiąc sto kilometrów dzisiaj zrobione. Jeszcze mam stówkę i jeszcze później trzysta. I to chcę dzisiaj zaliczyć. Chciałbym bardzo. O. Mam nadzieję, że to uda się, że tutaj teraz takich koreczków nie będzie już. Także co, ja ciągnę, widzimy się przy kolejnym motocyklu.
Bandziorek tysiąc dwieście pięćdziesiąt z dziewiątego roku. sześćdziesiąt niecałe pięć tysięcy przebiegu. W bardzo fajnym, takim wiśniowym kolorze. Tak to się prezentuje. Także co, ładujemy i jedziemy. Ruszyłem akurat od bandziorka, to sobie go tankuję, samochodzik przy okazji. E, widać tam cenki? Widać. jeden sześćdziesiąt diesel. No tanio nie jest, ale też nie jest jakoś ekstremalnie drogo. W tych rejonach się tankowałem po dwa euro. No dobra, tankuję, a później pogadamy troszeczkę. No jadę dalej. sto osiemdziesiąt kilometrów do ostatniego miejsca na dzisiaj. A później się pomyślę, czy jakiś hotel znaleźć, czy coś. Zobaczymy. Parę słów o bandziorze. dwa dziewiąty rok. Hmm, jak było widać, sześćdziesiąt sześć tysięcy przebiegu od drugiego właściciela, który go miał dziewięć czy dziesięć lat. No, specjalnie się nie ma czego, motocykl oczywiście sto procent bezwypadkowy. Mało tego, w bardzo rzadkim malowaniu. Och, tak będzie może lepiej widać. Taka ciemna wiśnia. On jak się patrzy na niego przy tym, jak jest pochmurno czy coś, to będzie wyglądał jak czarny. A to nie jest czarny, tylko to jest taka ciemna wiśnia. E, bardzo ładne lakier, malowanie, jak widać wydech Bossa, szyba M R A, do tego kufer centralny Giviego. Jakaś tam dokumentacja też jest. E, najważniejsze, że jest dokumentacja potwierdzająca przebieg. E, odnośnie przeglądów, no niespecjalnie, bo właściciel jest dużo w własnym zakresie robił, także no nie ma. Ale motocykl opony, nie opony, hamulce, wszystko, wszystko, wszystko jest teraz. Po prostu trzeba go troszeczkę umyć, wyczyścić. Tak typowo, jak to się od Niemca bierze, bardziej prywatnego, to z tą czystością pojazdów czasami tak różne bywa, no i tutaj właśnie tak dokładnie to widać. Ale mechanicznie, technicznie w super stanie motocykl. Także co, ja spadam dalej. Eee, jak powiedziałem, mam sto siedemdziesiąt kilometrów eee, na spokojnie, muszę być tam dwudziesta trzydzieści, tak się z klientem umawiałem, najwcześniej, bo on do dwudziestej pracuje. I później pomyślę, co dalej robić. Także jadę sobie spokojnie. Mam trochę czasu, właśnie pora w końcu coś zjeść. Powiem szczerze, jeszcze dzisiaj niespecjalnie miałem czas na zjedzenie czegokolwiek.
Ale, ale. Teraz właśnie mam parę z pół godziny wolnego czasu, także gdzieś tu jakiś pierwszy parking chwycę, coś sobie. A może jakaś restauracja będzie? Zobaczymy. W każdym bądź razie no, cieszę się, nie cieszę, nie wiadomo jak to ten. Podoba mi się motocykl, D L K przepiękna, bandzior, mówię, jest bardzo fajny, ten, to trosze, troszeczkę pracy, wyczyścić go po prostu, dobrze umyć go trzeba ten motocykl i będzie wyglądał perfekcyjnie. Najważniejsze, że jest bezwypadkowy, że nic tam nie ma kombinowane, bo to po prostu jest troszeczkę brudny. G T R, ten, który będzie transportem zawieziony, bo już to wiem akurat. Eee, też fajny, naprawdę czyściutki, ładny, fajny motocykl. Jadę oglądać następne dwa jeszcze, znaczy no dzisiaj jeden, a jutro zobaczymy, czy jeden, czy dwa. I mam nadzieję, że no. Także póki co na razie tyle. Łączymy się przy kolejnym motocyklu. Mam nadzieję, że będzie jeszcze tak, że będzie można go dobrze zaprezentować. G T R, jedenasty rok. Tutaj fajnie się trzydzieści tysięcy przebiegu, trzydzieści osiemset dokładnie. jedenasty rok, pełna dokumentacja. Dwa kluczyki oczywiście. Poliftówka z wydechem kobry. Tak to wygląda. Dobra, pakujemy. Mamy poniedziałek rano, po ósmej trochę, ja jadę dalej. Wczoraj powiem szczerze, byłem troszeczkę taki bardzo zmęczony, że gdzieś dalej jeździć i coś gadać. Ale dzisiaj można. Eee, jak widzieliście, G T R poliftowy, jedenasty rok, trzydzieści tysięcy przebiegu. Motocykl sto procent w oryginale, naprawdę fajny, ładny. Jest wydech akcesoryjny założony, jest szyba e, turystyczna dołożona. E, drugi właściciel. Po, po jakichś tam, czy jest po serwisach słuchają faktury, co było robione, kiedy było robione. Także naprawdę bardzo ładny motocykl. sto procent w oryginalnym stanie, nic nie kombinowane, nic nie malowane. Co, co tu mówić, jak ma trzydzieści tysięcy przebiegu. Eee, nowe czujniki w kołach. Eee, to jest taki akurat rok, że już te czujniki mogą padać. Tak te fabryczne czujniki wytrzymują tak do, do dziesięciu lat, tam osiem dziesięć lat maksymalnie. Eee, także są też pozakładane. W zeszłym roku klient zakładał nowe czujniki.
Co tu więcej, no bardzo fajny motocykl. Także będą na sprzedanie dwa G T R. Przedlift i polift, obydwa czarne. A tego pierwszego właśnie łatwiej transport. Możliwe, że go w tym tygodniu będę miał u siebie. A ja mam, mam gdzieś ponad stówę przejechałem dzisiaj, a jeszcze mam ponad stówę do jednego motocykla zamówienie. Jestem z klientem około południa umówione, mam nadzieję, że tam się urwie trochę z pracy i troszeczkę szybciej będzie. I chyba stąd już będę do domu startował. Powiem szczerze, mam jeszcze jeden motocykl, nie wiem, możliwe, że przy to wydam im po drodze, zobaczę. A jeżeli tak, to, to zajadę, jeżeli nie, to jakoś tak... Taki motocykl, a jest bardzo fajny motocykl, bardzo lubię te motocykle. Tylko wiem dobrze, że to jest motocykl, który e, jest specjalny, znaczy to, to, to na, na niego trzeba specjalnego klienta. O, mowa o C B tysiąc trzysta. Bardzo fajny egzemplarz znalazłem w oryginalnym uczciwym stanie z siódmego roku, czyli już ten poliftowy. Z A B S-em oczywiście, w wydaniu S czarny. Szkoda, że, że nie czerwono-biały. Ale taki jest. Ale zobaczę. Nie jakoś no, nie, nie nastawiam się na niego za bardzo. Tak jak mówię, wiem dobrze, są rewelacyjne motocykle. Takich już nie będzie, to są motocykle, które zaczynają iść mocno w cenę. Ale to są zawsze motocykle, które bardzo fajnie się kupuje, miło się sprzedaje, ale one zawsze swoje muszą odstać. Dlatego zobaczę, po prostu będę wracał, pomyślę, zobaczę, może tam nadłożę te parę kilometrów, pojadę, obejrzę ten motocykl, jeżeli będzie wszystko fajnie, to go wezmę, a jeżeli nie, to może następnym razem, tak jak mówię, no nie są motocykle, które się o tak sprzedają. I wiem, że tutaj też on troszeczkę postoi. A może, a jak nie, to nie. Tak więc no, póki co jadę, no ten ostatni motocykl, który mam zabrać ze sobą, a ewentualnie tamten nawet jeżeli ten tak pasi na transport. Brał. Kolejny to jakoś na tej autostradzie bardzo mocny. Tak więc co, widzimy się przy następnym motocyklu. Ten motocykl pod zamówienie. X J sześć. Dziewiąty rok. trzydzieści pięć przebiegu. I to, co przy nim najważniejsze, to dwójeczka. Z A B S-em oczywiście. Ładna, fajna, w oryginale, bezwypadkowa, do wyczyszczenia.
Po prostu po niemiecku się, się śmieję z tymi Niemcami, czemu wy ich nie, nie czyścicie? No jakoś tak. Ale ładny, fajny, oryginalny motocykl. Jakieś takie tutaj bardzo minimalne ślady. Tutaj minimalne, no a dwójka. Nie ma, bardzo często tak miewają, ale najważniejsze jest bezwypad-, bezwypadkowy i wszystko jest jak najbardziej fajne, ładne, czyste. Także nie ma co. Zabieram, ładuję i jadę do domu. Załadowane, zatankowane, prawie tysiąc, no dziewięćset osiemdziesiąt zostało do domu, około tysiąc. Godzina, jak widać, jedenasta z hakiem. Także trzeba jechać. No, także cztery motocykle na samochodzie, piąty, szukam transportu. No, ktoś się odezwał nawet, ale jakieś takie chore pieniądze powiedział. Eee, także na spokojnie chciałem go do końca tygodnia mieć u siebie. Myślę, że jest to w miarę realne. Zobaczymy. Eee, a co to o tym ostatnim motocyklu można powiedzieć? Eee, no, X J jak X J. Eee, tak jak mówię, motocykl pod zamówienie się najbardziej rozchodzi o to, że A dwa. Oryginalny przebieg, fajny, ładny, nowe, nowa tylnia oponka, nowe hamulce, przednia w porządku, napęd w porządku. Ogólnie motocykl po niemiecku do wyczyszczenia, ale się śmiałem się śmiał do właściciela, że naprawdę mu, no, u nich umycie, znaczy zależy u kogo, ale to bardzo często właśnie w Niemczech. To nie w Polsce, że do, w Polsce do sprzedaży pojazd musi być perfekcyjnie niemalże czysty. W Niemczech nie, on jest jeżdżony. W firmach jak się kupuje, to tak, to są czyste, fajne, ładne motocykle w większości. A od prywatnych zazwyczaj są do wyczyszczenia. Ale poza tym techniczne, mechaniczne są o niebo lepszym stanie jak te pojazdy w Polsce. Tak więc e, X J na samochodzie trzydzieści tam nie wiem, trzy czy pięć przebiegów, już raz nie pamiętam. E, jest dokumentacja, jest książka serwisowa. Nie ma co tu więcej chcieć. E, także co, ja ciągnę do domu. tysiąc kilometrów, myślę, że jakieś dwanaście godzin mam jazdy, tak na luzie. Jest jedenasta trzydzieści, to może przed północą dotrę do domu, jutro się rozładuję. Szybciej jakoś tak nie przewiduję, ponieważ tam, no, znaczy wiadomo, no, jakoś się leci, ale trzeba też coś stanąć, odpocząć. Jestem zatankowany, że do granicy mi starczy paliwa, mam pięćset dwadzieścia do granicy.
I co tu wiele ten, no. Mamy się zatankować i jechać do domu. Coś zjeść w międzyczasie, no. Dobra. Tak więc ja, jak tu zaginam kiece i lecę, drełuję do domu. A widzimy się jutro po rozładowaniu. I biorę się za motocyklem na serwisie, a tutaj pomoc dydaktyczna, dla której się wiezie. A, a dwójkę będzie myła motocykl. Także do zobaczenia. Która godzina? dwudziesta trzecia z hakiem. Ja mam, jak widać, pięćdziesiąt kilometrów do domu. O, fajnie księżyc świeci, piękna pełnia. I w takich oto okolicznościach wracamy sobie do domku. Przejechane dzisiaj tysiąc trzysta kilometrów, wczoraj podobnie. Tak więc dwa dni, dwa sześćset. No wynik taki już całkiem, całkiem. Och, tak lepiej widać zamiany. Zeszło się troszeczkę po tej drodze, no ale tak to jest czasami, jak się jeździ i jeździ. Zasadniczo dzisiaj startowałem o godzinie przed ósmą, za dwadzieścia ósma. Też prawie o dwudziestej czwartej dotrę. Dobra, jutro zdejmujemy, patrzymy co tam, jak tam i bierzemy się za pracę. No ja na miejscu, dotarłem wczoraj po dwudziestej czwartej. Także wtorek, godzinka parę minut po siódmej. Biorę się za rozładunek. A tak to wygląda na samochodzie. Poustawiane wszystko fajnie, ładnie. Tak jak pozapinałem, tak wszystko stoi. Także co, odpinam, zdejmuję. Jakieś szybkie obmycie z tego chociaż kurzu co i wystawiamy. No i bierzemy się za pracę na warsztacie. No i dobra, mamy to zdjęte. Tak to się wszystko prezentuje. A na końcu ich seteczka, najmniejsze, to za G T R-em schowana. Poczyścić, pomyć troszeczkę, X J przeserwisować, bo to idzie od razu pod zamówienie, bo komuś była przywieziona, także czekam tylko na dowód rejestracyjny, zasadniczo można wydawać. G T R-ek naprawdę śliczny. Dzisiaj będzie już kuferek do niego też. E, crashpady właściciel zdemontował mamie, no to zamontuję. Nie ma najmniejszego problemu.
Bandziorek też trochę wyczyścić, czekam tylko na dowód rejestracyjny, go wystawiam. Tak samo D L, no. Dołożę mu kufer centralny i gmole. Zawsze fajnie będzie wyglądać. No, bardzo fajny motocykl, także co, nie ma co tu wiele gadać. Ja się biorę za pracę, za wystawianie, no i, i wracamy na warsztat. Także do zobaczenia.